Tato, rozdział 18. Przez cały następny dzień tato zmienia stroje. Program Dinah Shore ogląda w kostiumie tanecznym. Do krzątaniny po szklarni zakłada swój strój cyklistyczno-wrotkarski. Co więcej, po każdym przebraniu starannie wiesza stroje z powrotem w szafie. Często zachodzi do sypialni tylko po to, żeby zerknąć do szafy. W 2 dni później namawia nas wszystkich na wypad do Armii Zbawienia. Porobił jakieś notatki na luźnych fiszkach przypiętych klipsami do tabliczki. Pokazuje mi je tuż przed wyjściem, kiedy mama jest w łazience. Każda kartka ma nagłówek wypisany drukowanymi literami z kropką nad i. I są to jego pomysły nowych strojów. Jest strój idącego do spowiedzi, strój spożywającego podwieczorek z królową, strój joggera, jest także strój zwany do śpiewu, tańca i różnych innych wygłupów. Poniżej figurują opisy poszczególnych strojów. Na strój do spowiedzi składają się czarna koszula, czarne spodnie i peleryna. Dopisek głosi coś w stylu Drakuli. Trudno powiedzieć, czy to wszystko żarty, czy na poważnie. Nie pokazywałbym tych kartek mamie, tato. Jasne, że nie, John. Chociaż Bess też zawsze lubiła sobie pożartować. Ostatnio było u nas tutaj za poważnie. Rzecz w tym, że zaczęliśmy się nawzajem traktować jak staruszkowie. Życie stało się nudne, a myśmy się do tego nawet przyzwyczaili tak, że nie zauważyliśmy. Patrzy na mnie. W jego oczach falują świetlne pasma. Wpatruje się we mnie z powagą, ale na granicy tego swojego nowego, nieustającego śmiechu. Chyba masz rację, tato. No, pamiętaj tylko, że mama nie jest całkiem zdrowa. Przeszła 2 poważne zawały i trzeba z nią postępować ostrożnie. Kiwa głową i spuszcza wzrok. Słusznie, John. Będziemy ostrożni. Milknie. Mama zbliża się do nas przez hal. Ale coś działamy, mówię ci. Tato wstaje o lasce i idziemy do samochodu. Wóz już stoi na podjeździe, grzeje się. Tato pomaga mamie wsiąść na tylne siedzenie. Tak naprawdę niewiele może pomóc. Sam ledwo stoi, ale wsuwa rękę pod jej ramię, a potem pomaga ustawić stopy na podłodze. Mamę to irytuje. Nie ma dla niej nic gorszego niż czuć się jak inwalidka. Ja się nie mieszam. Siadam za kierownicą. Tato pakuje się koło mnie z przodu. Nie gniewaj się, Bess, że siadam tutaj, ale chciałbym się przekonać, czy obudzi się we mnie z powrotem żyłka kierowcy. Jak już całkiem stanę na nogi, chcę pójść na ten egzamin. Fajnie byłoby znowu prowadzić. Wpadłby człowiek do kręgielni, tu i ówdzie. Wyciąga notatki. Rany, Julek, o tym jednym zapomniałem. Muszę koniecznie zdobyć strój do gry w kręgle. Coś w czarno-białe pasy na górę, do tego spodnie, jak ważna osobistość na meczu baseballowym. Notuję. Zerkam w lusterko. Odchylam się trochę, łapię twarz mamy. Mama nie gra. Przecież nikt na nią teraz nie patrzy. Twarz ma zaciętą, jest zmartwiona, przerażona, niezadowolona. Nie wie, co mówić, co robić.
Tato obraca się bokiem, wciągając kolano na fotel, jak to ma w zwyczaju. Trudno pogodzić niektóre jego gesty z wiekiem i kondycją fizyczną. Wiesz co, Bess? Ty też powinnaś sobie skombinować parę strojów. Nie chodzi o nowe szmatki, tylko o prawdziwe kostiumy. No, może perukę? Mają tam sporo świetnych peruk. Sam chcę kilka przymierzyć. Ostatnim razem za bardzo się wstydziłem, ale dzisiaj we dwójkę mielibyśmy śmiechu co niemiara. Nie patrzę do tyłu. Zapada długa cisza. Muszę kategorycznie pomówić z doktorem Coe, albo przynajmniej odbyć dłuższą rozmowę z mamą. Mama jest śmiertelnie przerażona. Nawet przy idealnym stanie zdrowia nie umiałaby sobie z tym poradzić. Dobrze, Jack, pójdę z tobą, tylko pamiętaj, że bądź co bądź jesteśmy już oboje po 70. Tato podrywa się gwałtownie na oba kolana i przechyla przez oparcie fotela. Wygląda, jakby całkiem zapomniał, że są na świecie rzeczy, których dorosłym robić nie wypada. Może to się częściowo bierze z jego obecnej lekkości i szczupłości, może w tacie odżyły fizyczne doznania 13-14-latka? Jak Boga kocham, Bess! Dla mnie cały czas jesteś dziewczyną. Nikt by ci nie dał nawet 40. Możesz nosić co chcesz i we wszystkim wyglądasz świetnie. Trzeba przestać myśleć, że z nas już są staruszkowie i nie przejmować się tym, co ludzie powiedzą. Przecież młodzi nas nie pytają, jak się mają ubierać do jasnej cholery. Zatkało nas i mnie, i mamę. Nie tyle to, co powiedział, nie tyle siła i młodzieńczość głosu, co ta jasna cholera. Zerkam pospiesznie w lusterko. Mama wygląda nieźle. Lepiej niż kiedy patrzyłem ostatnim razem. Komplement z ust mężczyzny, który nigdy nie prawi komplementów, całkiem ją rozbroił. Ma łzy w oczach. Czuję, że moja obecność tutaj jest zawadą. Z tego co wiem, tato przez ostatnich 14 lat ani razu nie użył słowa cholera, no chyba że jako nazwy choroby, a teraz pewnie nawet nie zauważył, że mu się to wyrwało. Mama nagle postanawia, że czas zająć twarde stanowisko wobec Bess. Może wydaje jej się, że skoro tatę przyłapała na brzydkim słowie, to nadszedł odpowiedni moment. Jack, czy nie mógłbyś do mnie z powrotem mówić Betty? Wiesz, że nie znoszę Bess. Co się stało? Przecież odkąd sprowadziliśmy się do Kalifornii, zawsze mówiłeś Betty, a teraz ni stąd, ni zowąd znowu nazywasz mnie Bess. Zapadła długa cisza. Tato dalej klęczy w fotelu. Prowadzę wóz przez Sepulveda Boulevard w stronę Olympic. No widzisz, Betty, poślubiłem cię jako Bess i to imię zawsze mi się podobało. Rzadko je się słyszy, jest to mocne imię, takie jak ty. Za każdym razem, kiedy mówię Betty, boję się, że odpowie mi ktoś obcy.
Ukradkiem zerkam w lusterko. Mama też w nie patrzy, łapie mój wzrok. Moja rodzona matka w lusterku, w którym widać tylko jej oczy, demonstruje całą gamę uczuć. Przekazuje mi, że się boi, że nie rozumie, że nie wie, co ma robić. To się nazywa wyraziste spojrzenie. A tato ciągnie swój wywód dalej. To oczywiście bez, jeżeli wolisz być Betty, no to w porządku, będę się starał o tym pamiętać. Ja do ciebie Betty, a ty do mnie Jake. To mi się podoba, ha. Brzmi jak imiona gangsterów z lat prohibicji albo handlarzy narkotyków. Fajnie. Betty i Jake. Mam prawo do imienia Jake. Może z powrotem zacznę palić? Kupię sobie parę tych małych cygar, które zawsze palił Edward G. Robinson. Odwraca się do mnie. Myślisz, że w Armii Zbawienia znajdzie się jakiś stary melonik? Patrzę na niego uważnie, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie zgrywa Machiavella. Nie, on się tylko wspaniale bawi. Spodobał mu się pomysł Betty i Jake'a, dwoje podejrzanych typów. Nie zdaje sobie sprawy jedynie z tego, że za jednym zamachem obnażył intencje mamy. Nawet chyba nie wie, jak celnie zadziałała groźba o powrocie do palenia. Bawi się na całego. Demonstruje egocentryzm i zapał dwudziestolatka. Przez resztę drogi do Armii Zbawienia tato przerzuca fiszki i usiłuje zainteresować mamę swoimi planami i kostiumami. Zwraca się do niej Betty, a ilekroć mama powie Jack, stanowczo ją cichutko poprawia. Jake. Nie wiem, czy mam podzielać rozpacz mamy, czy raczej pękać ze śmiechu. Teraz już rozumiem, dlaczego mama strawiła całe życie na zdobywaniu władzy nad ojcem. W młodości musiał być nie do odparcia. Nic dziwnego, że jego siostry ostrzegały mamę przed małżeństwem. Tato jest gorszy niż wuj Orin, a nawet niż wuj Pete. Jego silne, diablikowate, rebelsowskie id było przez 30 czy 40 lat skutecznie tłamszone. Co też mogło wysadzić ten korek z butelki? W Armii Zbawienia nie pozwalam tacie wejść do rupieciarni. Widzę, że mama lada chwila wybuchnie, solidnie oberwała. Tato daje mi znaki zza jej pleców, żebym ją koniecznie poprowadził obok złotej kanapy. Pamiętał o niej cały czas. To bardzo do niego niepodobne, zwykle nie zwraca uwagi na meble stojące w domu, nie przywiązuje do nich żadnego znaczenia. Powoli manewrujemy mamę w pobliżu tej kanapy. Jest ciągle zanadto zszokowana, żeby zwracać uwagę na otoczenie. Już prawie minęliśmy kanapę, kiedy tato się zatrzymuje. Johnny! Na pewno męczymy mamę tym ciągłym dreptaniem. Siądźmy sobie tutaj, na tej sympatycznej kanapie. Odpoczniemy chwilę. I z tymi słowy zajmuje miejsce na końcu kanapy. Pomagam mamie usiąść i sam siadam przy niej. Tato z władczą miłością gładzi meszek obicia. Mama zaciska zęby, wykończona nerwowo.
Pół godziny siedzieliśmy w samochodzie. Czuję się świetnie. Tato całuje ją lekko w szyję. Mama odwraca się szybko, czy nikt nie widział. Popatrz tylko na tę kanapę, Betty. Widzisz, że zawsze chciałem, żebyśmy właśnie taką mieli w salonie? Mama patrzy, na czym siedzi. Z początku tylko po to, żeby dał jej spokój, ale po chwili już uważniej, jak zawsze, kiedy szacowała meble. Z wysiłkiem unosi się na nogi, ja dalej siedzę. Tato obserwuje rozwój sytuacji. To trochę jak obserwacja niezwykle rzadkiego ptaka trzepoczącego się tuż nad sidłami. Mama obchodzi kanapę od tyłu, sprawdza wytrzymałość stelaża, odnajduje kartkę z ceną i czyta. To chyba pomyłka, Jackie. Tu jest napisane $75. Obaj wstajemy, żeby spojrzeć na cenę. Tato ogląda ją uważnie, patrzy na mnie, uśmiecha się. Może to miało być 750? Mnie ta kanapa wygląda na 750. Może przez pomyłkę zgubili zero. Mama obchodzi kanapę, po kolei podnosząc i oglądając od spodu wszystkie poduszki. Z poduszkami na oparciu robi to samo. Ani tato, ani ja nigdy byśmy o tym nie pomyśleli. Przecież w każdej poduszce mogła być dziura. A my kupilibyśmy kanapę jak stoi, z dziurami i Bóg wie czym jeszcze. Mama nachyla się do mnie i mówi konspiracyjnym szeptem. Jackie, idź tam do tej czarnej i zapytaj, jakby nigdy nic, ile ta kanapa kosztuje. Tylko nie daj po sobie poznać, że jesteś zainteresowany kupnem. Pochyla się i zaczyna obwąchiwać kanapę. Nie wiem, co chce wywęszyć, ale idę spytać kobietę za kontuarem o cenę. Podchodzi ze mną do kanapy, ogląda metkę. Tak, proszę pani, $75. To piękna kanapa, prawda? Mama oddaje się teraz pełnym namaszczenia rozważaniom. Trzeba wziąć pod uwagę każdy aspekt salonu. Do dywanu pasuje, dobrze. Do zasłon pasuje. Stelaż jest z ciemnego drewna, w stylu mebli stołowych Champidale'a. Kiedy podchodzi do lamp, tato wymyka się chyłkiem. Jest już pewien, że mama kupi tą kanapę. Ta część jego misji została spełniona. Zostaję z mamą, kiedy już tato znajdzie spodnie, pójdę mu pomóc dobrać koszulę. Mama zastanawia się teraz, co zrobić z wersalką, która stoi w salonie. Może wzięliby ją Jeffowie. Urządzają się właśnie, a nie mają za dużo gotówki. Mama chrząka z zadowoleniem, uśmiecha się i kiwa głową. Załatwione. Co dalej? Jak my ją przywieziemy do domu, Jackie? Mają tu chyba jakiś transport. Idę zapytać. Owszem, ale to kosztuje 20 kolejne dolarów.
Nie martw się, mamo, ja to zrobię. Porysujesz dach, a wiesz, jak tatuś uważa na samochód. Obiecuję jej, że umieszczę kanapę na dachu do góry nogami. Pojedziemy okrężną drogą, pomału. Dodadzą mi tu liny do przymocowania, jakoś to będzie. Ktoś mi pomoże władować kanapę na dach. Nie, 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 dach na pewno się zapadnie. Poduszki damy do środka. Nie, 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 nie zanosi się na deszcz. Zmieścimy się na pewno. Przy wyładunku pomoże sąsiad albo Billy. Nic się nie martw, mam przy sobie książeczkę czekową. Uff, to już chyba wszystkie pytania. Twarz mamy rozjaśnia się w uśmiechu. Jak miło widzieć ją uśmiechniętą. Wyszło szydło z worka. Od 10 lat marzyła o zmianie tej wielkiej, starej wersalki, tylko nie mogła znaleźć nic, co by jej przypadło do gustu. Tatuś zawsze żałował pieniędzy na meble. Mama siada, raz jeszcze rozpościera ramiona, gładzi obicie. Śliczna, prawda, Jackie? Przyznaję jej rację. Kanapa jest naprawdę piękna i pięknie jest widzieć uśmiechniętą twarz mamy. Mama pochyla się i spontanicznie całuje mnie w policzek. Jaki z ciebie dobry chłopak, Jackie. Nie wiem, co byśmy bez ciebie zrobili. Cała mama. Lęk, niezadowolenie, niepewność, wszystko poszło w niepamięć. Zdaje się, że z radości zapomniała nawet o swoim sercu. Jestem szczęśliwy, że tak się stało. Opada mnie tylko irracjonalny strach, że przy ładowaniu kanapy odkryję w niej jakąś istotną wadę, na przykład sterczące sprężyny, albo pęknięcie ramy, czy brak nogi. Sprawdzam gorączkowo, ale chyba wszystko jest w porządku. Idę wypisać czek. Pozwalają mi podjechać samochodem pod same drzwi. Mamie każę pójść z tatą, dopóki jestem tutaj zajęty. Pakujemy kanapę na dach i mocujemy linami. Kawał mebla nie ma co. 5 poduch mieści się do bagażnika, a 3 układam w stertę na tylnym siedzeniu. Cholerna kanapa wystaje z przodu i z tyłu na parę stóp poza maskę. Będę się trzymał bocznych uliczek. Jak nas zatrzyma policja, powiem, że mama jest chora na serce i musimy zawsze wozić kanapę na wypadek, gdyby się jej pogorszyło i musiała się położyć. Zanim wracam do działu ubrań, mija pół godziny. Już od wejścia słyszę ich śmiechy. Mama pozwala sobie na śmiech, który zawsze nazywałem wulgarnym. Głęboki, gardłowy, soczysty. Śmiech, jaki człowiek spodziewa się usłyszeć z okna burdelu w Nowym Orleanie. Śmiech, który następuje po opowiedzeniu świńskiego dowcipu. Idę do nich. Porozkładali na kontuarze najcudaczniejsze stroje. Zestawiają pary kostiumów pod hasłem on i ona. Mama temperuje co dziksze impulsy taty, ale nie zanadto. Wybrali już stroje do spowiedzi. Jeżeli je kiedyś założą, będą wyglądali jak w drodze na publiczną egzekucję. Tato ma wyobraźnię gotycką w stylu Hawthorne'a albo Poego.
Wybrali też wiele strojów lekkich, pastelowych, wielkanocnych. Mama zaraziła się entuzjazmem i dyryguje doborem strojów do gry w kręgle dla niej i dla niego. Zwraca się do mnie scenicznym szeptem. W sumie, Jackie, będzie nas to kosztować nie więcej niż $25. Sam materiał jest tyle wart, a tatuś tak wspaniale się bawi, że nie chce mu psuć nastroju. Ona też się bawi nieźle. We trójkę dobieramy sobie kostiumy na podwieczorek u królowej. Zaprosimy Joan i będziemy udawać, że ona jest naszą królową. Dodajemy do strojów nowe elementy, kapelusze, buty. Zaśmiewamy się do rozpuku na myśl o reakcji Joan. Zaczynam mieć nadzieję, że wszystko się jakoś ułoży, że mama polubi nowego, szurniętego męża.